7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
What is you crazy mother?
Chcieliście zobaczyć, jak wygląda wytatuowany rzeźnik. Aaaa! Tam się wyjmuje to coś?
Co? Nie. Raz tego goliłam ci chyba jajka, nie? Dzień dobry!
O, dzień dobry!
Jest weekend, kochani, mamy dużo problemów, naprawdę, dlatego żeśmy postanowili, że nagramy taki odcinek. Jakie problemy mamy? Do tego potrzebujemy oczywiście cukier, olej, coś do smarowania.
Olej.
Co my będziemy robić?
Domowe spa!
Well! No, zaraz wam pokażemy, o co chodzi. Dajcie łapkę w górę, oczywiście subskrypcję!
I zostawcie subskrypcję!
Zobaczcie, co się dzieje po urlopie. Jedno i drugie ma jakieś takie, wiecie, że schodzi nam skóra, ale tutaj to jeszcze pół biedy. Ale najgorzej jest tutaj na nodze. Zobacz, pokaż Dawid. O, obieram się jak taka wążyca. Czy nie, wążyca to się nie nazywa, bo <laughs> no nie, no wąż taki.
Aligator prędzej.
Słuchajcie, no sypie się to naprawdę, jakbym była trendowata. Dobra, co my z tym zrobimy, Dawid? On mówi, że ma na to pomysł. Cicho. Będziemy cukrem to obrabiać. Wiecie co, u Dawida to tak nie widać, bo on taki owłosiony jest. Dopiero jak tak zrobię, no to wiecie, jak takie pchły tutaj skacze ta skóra, co nie? <laughs> No ale też mu schodzi cały czas.
Ale nie aż tak dużo, jest okej.
Trzeba. Jak niedużo? Na pewno szorowałeś już jak psychiczny wcześniej.
No szorowałem.
To co, kochanie, ja mam sobie nasypać cukru teraz i do tego oleju, tak? Czekaj, to nasypię.
No tak, ale nie musiałeś używać tak drogiego, no.
Jak drogiego?
Ten jest najdroższy, bo jest najlepszy.
A co ty pierdzi... A jaki najlepszy? Normalnie chyba z oliwek powinno być, a ty już, kurde, normalnie z kuchni bierzemy i się nie pierdzielimy. Dobra, tu mam wlać i szorować, tak?
Tak.
Słuchajcie, ciekawe, czy to działa. Chyba działa. O, zobaczcie, i to tak się wcieram. Co jest z tym fajnego? Fajnego jest to, że to jest taki naturalny peeling i jak to zmyjecie, to powinny te nogi być od razu naoliwione. Tak jakby nasmarowane.
No ale to tak się da, żeby to przecież to trzeba jakąś gąbką wyszorować. Tak jak jest skóra o skórę, to wiesz.
Przecież ty powiedziałeś, że się da. Skóra o skórę. A ty jak robisz? <laughs>
Gąbkę biorę i już.
Aha, myślałam, że w rękę łapiesz i też masz skórę o skórę. Jakoś ci dobrze z tym.
<laughs> Ty czubie.
<laughs> Co? Ja to teraz masuję, masuję, masuję. Powiem wam, że to fajne nawet jest. To ani nie drapie, ani jakoś tak nie boli, ani nic. No zobaczymy, co z tego będzie, jak to spłukam. Długo to trzeba trzeć?
No tak pół godziny jedną nogę.
Tylko że... Co? Tylko żeby mi się tatuaże nie starły już całkiem. Zaraz zmyję, to zobaczymy. Zobaczcie, jak tutaj ta skóra spada. Czyli to działa w jakiś sposób. Zaraz zobaczymy efekt, jak to będzie wyglądało. Zobaczcie, kochani, nie wiem, czy wy to widzicie, ale po tym oleju ta woda po prostu tak jakby ścieka tutaj i zostaje tylko ten olej. Dobra, ja to wytrę, zobaczymy, jak to wygląda.
No ale co ty za ręcznik wziąłeś? Przecież masz tam czyste, a ten będę miał tu z tego siura, jak będę miał, no.
Co? Co?
No bo to jest...
Głupi jesteś, Eś.
<laughs>
Ej, wiecie co? No fajnie się to dotyka. Jest takie bardzo mięciutkie, naoliwione bym powiedziała.
No jakby kremem posmarowane.
Ale tak, tylko że zobaczcie, dalej jeszcze są kawałki tej skórki.
Dobra, testujemy drugi sposób.
No zobaczcie, on tu siedzi, ja do niego mówię, co ty chcesz, jaką gąbkę? A on do mnie mówi, no tą. A ja mówię, a ty ją ukradłeś z hotelu?
Jedną?
<laughs> On mówi, że on wszystkie wziął, co były w hotelu.
Cztery wziąłem.
I co, będziesz teraz tylko wodą, nic więcej?
Nie no, dam trochę kremu do ciki, znaczy mydła.
Jezu.
O.
Zobaczcie.
To będzie na pewno lepsze niż te.
Myślisz, że to lepiej zejdzie tym?
No.
No zobaczymy, niech on trochę poszoruje. Wiecie co, on to trze i trze i trze, ale tam skóra w ogóle nie wypada tak jakby u mnie to spadała ona, a u ciebie to nie spada. To co, ona się w tą gąbkę, kurde, tam wcina?
To jest niewidoczne.
Skóra niewidoczna. No zobaczymy, jak zmyje.
O.
Zobaczcie, jak widać, ta jedna metoda nie podziałała, ale ta druga Dawida też nie, bo dalej się łuszczy, czyli gąbką.
Moja podziałała, nie gadaj.
Jak nie? No gąbką jest to samo, nic kurde nie ma tutaj. Jedyne co jest dobre, że na przykład na tej nodze, którą zrobiliśmy z olejem i z tym cukrem, jest tak, że ona jest gładka, tak jakby od razu naoliwiona, a tutaj jest takie suche, że po prostu aż boli. To trzeba nasmarować, bo to inaczej to się nie da, kurde. To jest masakra jakaś. Czyli z tego wynika, kochani, że myć się trzeba częściej niestety. Nie tylko po urlopie, jak skóra schodzi, ale będziesz mnie gąbkami szorował teraz. Ale dziwne jest to, że u nas schodzi tylko i wyłącznie na nogach, albo tutaj na rękach. A jak jest u was? Powiedzcie mi, jaką wy macie metodę na to, żeby...
U mnie tutaj najbardziej schodziło.
U ciebie tutaj, ale u ciebie też na plecach. Ja tego nie mam. U ciebie na plecach.
Ale to na plecach raz to mi zrobiłaś gąbką i przeszło.
Tak? U ciebie już nie schodzi na plecach?
No. Nie.
No patrz.
Skarbie, zanim pójdziemy pod prysznic, jeszcze chcę, żebyś mi nóżki wydepilowała.
Wydepilować ci nogi, ale ty masz takie długie włosy.
No właśnie mam tutaj takie...
No będziesz znowu, kurde, ten. To wiesz co, ja ci najpierw je obetnę, poczekaj chwilę.
Ale nożyczkami, no.
Tak, no a czym? No przecież jak ja ci zrobię...
No ale ja to...
Dawaj tą nogę girę i nie gadaj, kurde, ty to zawsze dyskusję jakąś musisz mieć. Przecież jak ja to pociągnę, zaraz będziesz dar ryja, wiesz jaki ty jesteś. A tak obetnę ci najpierw tu, elegancko, króciutko. To nie boli, co nie?
Mam też maszynkę, jak chcesz.
Jaką maszynkę? Nie, bo to nie może być znowu za krótko, bo wtedy to nie złapie. To musi być tylko tak przycięte leciutko i później tak, wiesz. A to tylko tutaj, tak?
No i kciuka.
Jezus Maria. Tu. Boli?
Albo może tak zostaw mi, żeby nie być...
Co? Tak przycięte, jak na sutkach?
No.
Ja to zawsze mu obcinam włosy na sutkach, bo mnie to denerwuje, jak one mnie gilgoczą.
Weź nie kłam, już opowiadałem o tym nieraz, że ty lubisz kręcić nosem.
Nie! Nie, ja wcale nie lubię kręcić, nic nie lubię kręcić. Ty jesteś krętarz, opowiadasz takie głupoty.
Mam takie włosy na sutko, ona tak dookoła palca kręci.
Nie, słuchajcie, bo my jak idziemy spać i wiecie, ja się kładę na tą stronę jego, co nie? I mam tutaj tak ryj i leży tu jego sutka i te włosy mi wchodzą do nosa. Ja ciągle...
Mnie to denerwuje. To trzeba obciąć, nie mnie to wkurza.
Nie, ona bierze na palec i kręci.
Tak, kręcę, na pewno. Mhm.
<laughs> Chcieliście zobaczyć, jak wygląda wytatuowany rzeźnik.
Co? No.
<laughs>
Słuchaj, bohaterze, najpierw powiedziałeś, że mam ci to zrobić, teraz mi tutaj wrzeszczysz. Noga stabilnie tutaj i nie wierć się, bo ci skórę zedrę.
Tylko nie podjeżdżaj aż tu, dobra?
A gdzie mam ci podjechać? Mam ci zrobić skarpetki dotąd, tak?
Tak.
Tu ma być goła stópka elegancka, młodziutka, fajnie wszystko gładziutkie, a dotąd, no to muszę podjechać tu aż.
No bo tak, no.
Nie kręć się!
Kurde, jak wy to wytrzymujecie, kobiety? A! Kurde, aż takie prądy przechodzą.
Kurde, aż mi spadło to! Tak drzesz się.
Ale już wydepilowane?
Nie wiem, muszę sprawdzić, skąd mam wiedzieć, kurde. Wiercisz się jak smród po gaciach.
<laughs> Jeszcze tu. Zobacz.
No ale no to widzisz, że wypadają te włosy. Wszystko jest dobrze, tylko że ty się tak wiercisz, że po prostu nie da się nawet...
Bo boli, boli, boli.
No boli. Nic nie boli, to jest tylko w twojej głowie. Pięknie.
No, tutaj to włosów nie było.
No paluszka daj, skarbie.
A, kurde, no! Zaraz cię kopnę chyba. Tu najgorzej boli chyba.
Gdzie?
Tu i tu.
Gdzie?
Nie, zostaw już, bo to boli.
Pokaż. Nic nie gadaj, że boli tam. Ty, no pięknie, jeszcze tylko trzy włoski zostały. Tutaj jeden i tu dwa. Zobacz, jak już ładnie wygląda twoja nóżka. Pokaż to. Kochani, jest po prostu gładziutka, jak pupcia niemowlęcia. Nic nie zostaje.
Jeszcze.
Co jest?
A tu?
No bo co, a tu? A tu masz jakiegoś babola chyba, czy co to jest?
Nie, no dosyć. A tutaj to, wiesz, to nie wylazło mi tylko od piachu i klapek.
A coś parchate ci tu wylazło. To tu jeszcze poczekaj.
A, kurde no. Kurde.
No co ty robisz? No weź ty się trochę opanuj, człowieku.
Chyba trzeba warkocze wziąć i zęby zacisnąć. Czekaj. <laughs>
Pomaga?
Mhm.
Super!
Nie, nie, nie. Gotowa? Nie.
Nie. No bo zginasz nie w tą stronę, co trzeba, skarbie, i tutaj później te włosy nie da rady. Pokaż tu. Popatrz, tak się wierciłeś, aż krew ci teraz leci. I po co to było?
Widzisz, jaka jesteś niedelikatna?
Co ja? Ja jestem bardzo delikatna. Ja wszystko dla ciebie robię, nawet ci nogi depiluję. I głaszczę. Zobacz, jaka jestem milutka.
Weź, bo mnie boli, serio. A jak krew zobaczyłem, to jeszcze gorzej.
Ech, zaraz mnie jeszcze zemdleję.
<laughs>
No ja zajoba dostanę. Przecież tylko powiedziałam, bo miałeś tu strupka. Nic ci nie leci, żadna krew.
Zostaw!
Co ty pierdzi? Ale przecież...
Leciało. <laughs>
Dawid, balona cię zrobiłam.
Aż mi już słabo się robi. <laughs> Tym razem żartuję. No.
No dawaj to!
Ale to boli!
Nie boli, skarbie! Nie wmawiaj sobie!
Kukę mi robi. Au! No przecież to napierdala, jakbym, nie wiem, pęcetą coś wyrywał.
Co? Nie no co ty, przecież to jest 10 pincet, nie tylko jedna.
Dajmy przerwę, aż mi się nogę spociła od spodu.
Ale nie śmierdzi.
<laughs> Bo mi nie śmierdzą.
No to super.
Także pozbyliśmy się stupowych włosów. Teraz chcesz mi włosy na sutkach ogolić?
No najlepiej.
<laughs>
<laughs> Dawaj te sotę.
Się za dużo tych włosów na klacie na szczęście nie mam, ale na sutkach mam więcej.
Ale słuchajcie, jakie to jest długie, zobaczcie. Jak ja tu się położę z tej strony, to mi to wszystko wchodzi, kurde, do nosa. Ale ja nie wiem, czy ja ci to nożyczkami nie obetnę lepiej, bo to będzie głośno tą maszynką.
No to będziemy nożyczkować.
Będziesz musiał, tylko później będziemy musieli odkurzyć, co nie?
Będziesz odpływał.
Ale nie kręć się, bo ci skórę zaraz tu ten przytrzasnę. Będziesz znowu darł się. Skarbie, koncentruj się, błagam cię.
O.
No nie oddychaj prawie, dobra? Powiem ci, kiedy możesz oddychać, dobra? <laughs> Ale ja ci powiem! Dobra, weź, wciągnij powietrze. Uwaga, obcinam, obcinam, obcinam. Daj.
Weź tą maszynkę, bo już nie chce mi się w to bawić.
Nie no kurde, po co maszynką będzie głos?
Tak o, raz, dwa zrobisz już.
Ale jak ci kurde, jak ci przetnę to, ale jak ci przetnę sutka, to co wtedy?
Tu nad bidetem, bo nie chce mi się odkurzać dzisiaj. To sutka się nie goli, tylko dookoła.
Nie rób tego!
Przecież to tak się robi.
Jak? Nie, ja chcę sama to zrobić. <laughs> Bardzo ładnie. O, zobacz, jak pięknie.
No ale co z tego, jak mam tu cały czas centymetrowe włosy?
Nie masz, bo ja też zaraz to zrobię tak. I co? Łyso ci?
<laughs> Łyso mi!
Zobacz, jaka piękna różnica jest między tym a tym.
<laughs> Kochani, jak oceniacie?
Cudownie. Bardzo ładnie, co nie?
Łapki w górę, albo ten, albo ten.
Ten wygrywa! Ten wygrywa!
<laughs>
Kurde, pod pachami mi trzeba się ogolić. Zobacz, jak ty wyglądasz, kurde, w ogóle.
To tak szybko? Ja się goliłem 2 dni temu.
No kiedy ty się golisz? Tak? Ja nie wiem, co ty jesz.
No, kabanos. O!
Co, ładnie chyba, tak?
O!
Te 3-4 na klacie też mu ogoliłam.
A te?
Żeby było... Co?
A te?
A ja nie będę ci tego buszu golić, bo to jest za...
Musisz tak dookoła maszynką.
Nie, to będzie mi później drapać wszystko. Dobra, kochani, ja już ubrałam szlafroczek, więc idziemy teraz pod prysznic. No bo musimy te wszystkie twoje włosy z tej klaty i te wszystkie tutaj zmyć.
Poczekaj, poczekaj, jeszcze ja muszę ciebie ogolić.
Gdzie ty chcesz mnie golić? Ja nie mam włosów, ja jestem wszędzie wydepilowana.
No wiesz, taki meszek nieraz ci rośnie.
Jaki meszek, gdzie?
No dobrze jest.
Jaki meszek? O czym ty mówisz? Gdzie?
Na muszelce.
Słuchaj, tam jest zostawiony tylko jeden paseczek taki malutki, tego nie możesz ściąć, bo specjalnie pleciesz warkoczyki, a reszty to jest takie włoski jak z mysich cipek, więc <laughs> to się goli raz w miesiącu i tego nie ma. To są 3-4 włoski takie malutkie. Co ty chcesz tam golić?
Ale ja chcę chociaż raz zgolić ten malutki meszek. Te 3-4 włoski, kochanie.
A czym ty chcesz to golić? Ja na mokro na pewno ci nie dam się ogolić, bo ty kurde mnie poranisz na pewno. To nie jest tak jak u ciebie, że naciągniesz jak gumkę tak o i weźmiesz i robisz tak, że możesz nawet brzytwą, rozumiesz? Tam się nie da tak naciągnąć.
No to nożyczkami wezmę.
Ja nie mam takich zwisających nie wiadomo jak, żeby to można było naciągnąć i zrobić. Jakimi nożyczkami? Ja cię tam nożyczkami to nawet nie wpuszczę. No ty sobie wybij to z głowy.
Dawaj.
Czym ty chcesz to golić, powiedz mi najpierw.
<laughs> Zobaczysz.
Nie no, ja nie mogę, ty chyba jesteś nienormalny. Skarbie, to tak się nie da! To tak się nie da!
Wszystko się da.
Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Warkocza mi mojego uchlastałeś! A idź ty z tobą! Czym się będziesz teraz bawił?
Zrobimy nowego.
Ogoliłeś mnie, kochanie, to czas chyba na prysznic. Dobra, pokażemy wam teraz, jak myśmy usiedli, bo bardzo dużo ludzi nas pyta, jak myśmy zrobili to wideo, że ja myję sobie jedną nogę i później zmywam to prysznicem i są tak jakby dwie nogi i jedna z nich jest zmyta, co nie?
Siadaj.
Więc postaramy wam się pokazać, jaka to była gimnastyka w ogóle, żeby to zrobić tak, żeby te dwie nogi były tak jakby prosto, co nie? Dobra, to ty musisz usiąść teraz. Czekaj, jak to było? Ja siadłam chyba, czekaj, tak, tak, ale musiałam tą nogę jakoś tak dać do tyłu. Czekaj, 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 ale ty musisz swoją nogę też... Nie, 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 nie.
Żeby tak było równo.
Na bok, na bok, na bok, na bok, na bok, o. I tak, żeby to kolano było w tą stronę. Zmieść stopę w tamtą stronę. Nie, zmieść stopę. <laughs> Kurde. Postaw girę tu, skarbie, o. Teraz ja tu, ale kolano musisz dać w tą stronę, o. Słuchajcie, coś takiego to było. Ja nie wiem, czy wy to widzicie. Ja zaraz wam pokażę jeszcze to z góry, bo teraz mniej więcej można to zobaczyć, ale tak musieliśmy siedzieć. Ja tu do tyłu uchylona, ta noga tak do tyłu całkiem i Dawida noga rozkraczona i wtedy mogliśmy to z tej strony, zaraz wam pokażę, poczekaj. No zobaczcie, z góry to mniej więcej tak wyglądało, jak Dawid jeszcze tutaj ten. Znaczy nie możemy tak pokazać, jakby to były rzeczywiście takie dwie nogi, co nie? Tutaj w lusterku to widać.
No z telefonu łatwiej to nagrać.
No z telefonu łatwiej jest to nagrać niż tutaj, ale tak to wyglądało. Wiecie co, Dawid ma tutaj, nie wiem, od urodzenia, no ale pokaż do kamery, nie do mnie. Tutaj mu rosną takie włosy na środku, widzicie to?
Od urodzenia mi rosną.
No, <laughs> nie no, ty się musiałeś tak urodzić, żeby mieć takie coś.
Co?
No taką skłonność do tego, żeby ci rosły w tym miejscu, człowiek. No ja takiej skłonności nie mam, więc jemu to zawsze trzeba tutaj wyrwać, o.
Monobrew tak zwana. Jakbym tego nie robił, to bym miał taką jedną dużą brew.
Tak, to by było takie szerokie w tego. Ja to wyrywam gdzieś...
Dawno nie wyrywałaś, to teraz aż boli.
Jak dawno nie wyrywałam? To jest malutko, Dawid, bo ja ci to wyrywam raz w tygodniu. Znaczy normalnie robimy to tak, że on leży sobie, wiecie, bo on jest, kurde, hrabia. O, zobaczcie.
Ładnie? <laughs> Nic nie widzę.
No ale ja widzę. Dobrze, że teraz jest do słońca, to widzę, gdzie mam wyrywać.
To dobrze.
Tak, już jest dobrze, no.
Już gotowy jestem?
Pięknie, co?
O, proszę bardzo. Piękny? <laughs>
Dobra, kochani, makijaż zmyliśmy. Pod prysznicem byliśmy, to znaczy ja zmyłam tylko makijaż.
Ty zmywaś, nie ja.
Wymyliśmy się, teraz nakładamy sobie maseczkę.
Jeszcze tego brakowałoby, kochanie, żebym się malował, to byśmy kurwa...
O kurde, wiesz co, u ciebie to nigdy nic nie wiadomo, bo ty się perfumujesz jak baba.
Wiesz co, no ja jestem taki trochę babowy, jak to by <laughs> powiedzieć.
Jaki babowy. No ty się z samymi babami wychowałeś, no to co dziwisz się?
No i właśnie dlatego tak mam, że bardzo dużo czasu spędzam w łazience i dbam o siebie. No ale jeszcze malować to bym się nie chciał, wiesz?
Kurde, nie wiem, czy nie krzywo to zrobiłam. Nie, no chyba dobrze.
No możesz mi?
Co?
Tam się wyjmuje to coś?
Co? Nie! Jezu, no co ty robisz? Słuchajcie, nie no, ja walnę tutaj zaraz. No cały raj zrobiłeś tutaj wszędzie.
Wezmę sobie to, nakremuję sobie najpierw tym twarz.
No ale po co ty to robisz, tym nakremować tym twarz? No co ty?
A co tu się dzieje? Przecież po to to jest.
No nic, no to... Jezu, weź to daj tutaj. Zostaw to. Chodź tutaj.
Już idę, czekaj tylko. O.
Ale ty to musisz sam, skarbie. Weź to do ręki. Widzisz, gdzie jest... Czekaj, bo ja sama nie wiem.
Przecież to na odwrót zrobiłaś.
Czekaj, na odwrót. No czekaj, bo tu...
O. Czekaj.
Nie, nie w tą stronę chyba, w drugą.
Do góry nogami mam zrobić? Czy...
Nie, ale mogłaś przekręcić. Nie wiem, gdzie jest tutaj mocniejsza farba. Tak, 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 tak. Bo to jeszcze masz wyglądać. Zobacz, jak ja ładnie wyglądam.
Dobra, to robię.
Jakbym była wiecznie uśmiechnięta.
A jak ładnie to pachnie.
Taka owocowa jest.
No.
To dobrze? Nie wiem, czy to by będzie się trzymać na tej brodzie to.
No właśnie.
No to dobrze musisz tutaj, jak nie, to wiesz co, wezmę zszywacza i tu ci ten. Na górze najwyżej jakąś pineską zepnę.
A co to nos ma być odkryty?
Nie no, jak odkryty? No zakryty, no co ty?
Czekaj. O.
O, dobrze, no.
Moja za mała jest taka trochę.
No bo ty masz wielki łeb. Wasz łeb jak sklep.
<laughs>
Ale w czasie kryzysowym, bo nic w środku chyba.
Ale co, ja później będę miał całą brodę w tym kremie.
No to se umyjesz, kurde, to ci nawilży ładnie wszystko chyba, co nie?
O, tak ją olejowałem.
Dobra, siadamy.
O.
Dobra, kochani, z tym musimy teraz 10 minut siedzieć, ale ładnie się do was uśmiechamy, pięknie wyglądamy.
<laughs>
<laughs> Moglibyśmy teraz bank obrobić chyba.
O.
Wiecie co, no żarty żartami oczywiście, ale my o siebie bardzo dbamy. Znaczy na weekend to robimy najczęściej, bo tak to czasu nie mamy za bardzo, ale tak normalnie jest tak, że idziemy, masujemy się, idziemy normalnie razem pod prysznic.
Masujemy.
Ja myję Dawidowi plecy, on mnie myje oczywiście, myje głowę, on robi sobie peeling na głowę, bo on, wiecie, ma Te takie grube włosy, co nie, to on chce, żeby to było wypeelingowane, wszystko zrobione, więc on siada, ja mu to wszystko masuję tam pod tym prysznicem.
Wszystko. Musi być.
No golimy.
Nie no, aż tak to nie, kochanie. Proszę cię, żebyś mi rozprowadziło po całej głowie, później sam se pomasuję.
Jak nie? No ale też czasem ci masuję, no nie mów, że ci w ogóle nic nie robię, no tak mnie stawiasz tutaj w takim świetle, że...
Nie no, bo przecież pod paznokcie jej wchodzi. <laughs>
No dobra, no pod paznokcie mi to trochę wchodzi, no ale mimo wszystko pomagam ci, mimo wszystko pomagam ci, żeby to wszystko było zrobione i fajnie zrobione.
No tak, dbasz.
Oczywiście się nacieramy, później balsamujemy, no dbamy o siebie naprawdę bardzo. Nie wiem, jak to jest u was, kochani. Napiszcie nam, czy wy też razem idziecie pod prysznic często? No my idziemy my idziemy zawsze w sumie, nie?
No tak.
Tylko że wiecie tak, u mnie jest, my idziemy razem pod prysznic, ja myję głowę, wszystko myjemy się i tak dalej, i tak dalej. Ja wychodzę, nie, nie mów, teraz, ale powiedz chociaż raz prawdę w tym odcinku, kurde.
Nie, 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 nie. To jest tak. To ja powiem prawdę. Najpierw to jest tak, że idziemy pod prysznic. Ja ją szoruję, głowę jej myję, wszystko robię, co nie? A później ona mówi, ej kurde, znowu godzinę pod prysznicem stoi.
Nie, nie, nie. Słuchajcie, to tak nie jest. Ja mu najpierw też wcieram to w tą głowę i tak dalej. Co prawda ja jestem mniejsza, więc szybciej do ogarnięcia. No nie mów, że nie, to nie?
Ja cię myję moimi dużymi dłońmi.
Tak, nie. Ale dobra, ja nie, nie, dobrze, ja to rozumiem wszystko, skarbie, tylko też jest aspekt tego, słuchajcie, że ja po prostu raz, że jestem wydepilowana, ja nie muszę się golić, ani na dole, ani pod pachami, ani nie mam brody jeszcze, mi nie urosła, ani na klacie, ani nigdzie.
Zobacz, jak ja ciebie dam tutaj dłoń tu.
Więc jak ja wychodzę na przykład spod prysznica i zawijam te włosy, wiecie, w ręcznik taki wielki, żeby to wszystko mi tam nie ciekło, co nie, to on wtedy tak, maszynka do golenia i pod prysznicem tak, tu naciąga, wiecie, goli, tam podciąga, goli, co nie, tutaj nadgala, tutaj wyrównuje, no bo to są takie rzeczy, co ja mu nie mogę zrobić.
No tak. No tu szyję.
Raz tego goliłam ci chyba jajka, nie?
Tak, na pewno.
No jak nie?
Kiedy?
Tutaj pod ten stanąłeś koło umywalki i goliłam ci.
Czym?
No elektryczną maszynką.
A to elektryczną to jak miałem tą depilację taką woskiem, to nie chciałem, żeby mi tak szybko włosy odrosły, to wzięliśmy tą maszynkę elektryczną.
No, ale robiłam, pomagam ci też.
No tak, ale tak to normalnie to elektryczną to
No. Nawet w takich sytuacjach, kochani.
jak się ogolę, to czuję się nieogolony.
A? Że co, elektryczną?
Musi to być jakaś, wiesz, żyleta.
A, tam gadasz głupoty. Nie, nie, nie. Ja jak kiedyś się goliłam, to goliłam się tylko elektryczną, bo mi przynajmniej później sywki nie wychodziło. To ja się nie zacinałam, bo tam, wiecie, zakamarki, zakątki.
Ja to już jestem tak nauczony golenia, że z zamkniętymi oczami mógłbym się cały golić.
No ale wiecie, no wracając jeszcze do tego, nie w jaki sposób się goli, tylko ile on się goli. Słuchajcie, on naprawdę, przysięgam wam, patrzyłam na zegarek, stoi 40 minut pod prysznicem. 40, kurde, minut. 40. Łazienka jest zaparowana.
No jasne.
To jest po prostu hit. Okna są zaparowane, lustra są zaparowane, drzwi są zaparowane.
To jest po prostu hit i typ pluska się jak delfin, kurde, który ciągle skacze na główkę do kranu.
No ale wiesz, to też nie jest tak, że u mnie woda cały czas leci. Ja po prostu wszystko tam dam tą pianką.
Ale to nawet nie o to chodzi, że woda leci, tylko po prostu ty stoisz non-stop i tak jakbyś pojedynczo te włoski, kurde, sobie tak wyrywał.
Nie, no normalnie golę, ale mam po prostu dużo ciała do golenia, więc...
Strasznie długo, więc nie dziwcie się, że ja rano zawsze jak wstaję, mamy jakiś termin, to muszę mówić, że musimy wyjść wcześniej, bo on jest zawsze za późno, ja stoję już i stoję i czekam, i czekam, on ciągle za późno. Ale tak ogólnie, moi kochani, bardzo o siebie dbamy, jeden drugiego nacieramy, balsamujemy i się dobrze z tym czujemy.
No nóżki trzeba smarować.
Ale powiedzcie nam koniecznie jeszcze na koniec, jak macie jakiś patent na to, żeby tą skórę taką, wiecie, wężową, która nam powstała z tego opalania. Ja na przykład w ogóle się prawie nie opalam, ja nie wiem dlaczego. U mnie jest tylko dotąd, u mnie...
W ogóle się nie opala, leży na słońcu plackiem.
Wcale nieprawda. W cieniu byłam więcej niż ten. Dotąd jest, tylko mi schodzi, tak jakby się łuszczy, co nie? I na dole od kolan w dół, ale mi się wydaje, że od tego, że albo miniówkę nosiłam, albo krótkie spodenki i te nogi były ciągle na tym, albo tutaj po prostu ręce.
Jeszcze mam takie pytanie do kobiet. Dajcie znać, czy wolicie facetów wygolonych, czy owłosionych. Tutaj i tutaj na dole.
No właśnie, jak to jest u was, kochani mężczyźni albo kobitki? Zdradźcie nam, wasi faceci się golą, ale i tak, wiecie co, jest dużo facetów, którzy golą się na klacie, no bo jak chodzą na fitness i tak dalej, ale jest mało facetów, wydaje mi się, którzy golą się pod pachami. Bardzo dużo facetów na urlopie widziałam, co pod pachami mieli takie busze, że można im było naprawdę warkocze pleść.
Według mnie to obrzydliwe, a po drugie to śmierdzi.
No to cuchnie niestety. Dobra, to by było na tyle. My zaraz ściągamy maseczkę, jeszcze się pokremujemy, później się pomasujemy i ten dzień, ten weekend tak pięknie zakończymy. Ładnie wyglądam, prawda?
Tak, mieliśmy takie spa.
A jeszcze się nie skończyło, kochani. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiamy Was.
Do zobaczenia, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
I subskrypcję!
Pa, pa!